Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Zakręcona i będę zmęczona po ciężkim dniu, ale lecimy z szybkim dla Was tarocikiem. Nadrabiamy. Pomyślcie sobie o tej osobie, wiadomość od tej osoby. Co ta osoba Wam chce powiedzieć? Szczera rozmowa oko w oko musi w końcu być. Wow. Nigdy Ci nie zdradzę, pamiętaj. Bardzo dobrze. Czuję się samotny, samotna. No bodajże czuję się samotny, samotna w relacji, jak się rozpadło coś, albo po prostu gdy jest sama, albo po prostu no pisząc z Wami, tak, koniec naszej znajomości. A dlaczego? Czekajcie, się zgubiły karteczki. Bo dajesz mi w kość. <laughs> Oj, kochani, kochani. To, że ktoś Wam daje w kość, to nie znaczy, że koniec znajomości, nie przesadzajmy. To znaczy, że trzeba spojrzeć też na swoje błędy. Twoja miłość jest jak narkotyk. Moje serce jest zranione przez Ciebie. Szukam takiego samego charakteru jak ja. No nawet, nawet. Będziemy szczęśliwi, zobaczysz, mówię Ci to. Uparta ta osoba. Tyle osób u nas mieszało. O, ciekawe się robi, słuchajcie. Aż dopowiemy sobie. Nie wybaczyć tego nigdy. Czekajcie, tyle osób u nas mieszało, czyli jakieś osoby trzecie. Nie wybaczyć tego nigdy. A czego ty chcesz, nie chcesz wybaczyć? Pięknie kłamałaś, kłamałaś. U, kurczę. Nie martwcie się. Będzie dobrze. Nie wiem, czy się odezwać, czy nie. Tęsknię. Pamiętajcie, kocha to wybaczy. Głowa do góry, moje łobuziaki. Staję się lepszą osobą. Pa, pa!